Witam wszystkich z powrotem na moim kanale, z tej strony Nobik. I tak, co mogę rzec? Powrót jest wielki, <laughs> bo nowe projekty dochodzą i nowe w końcu zabieram się za robotę. Otóż wracam znowu jakby z serią robienia, tak jak było z Jawą, teraz wracam z powrotem, tak, wiem, rok przerwy, prawie półtora roku, w sumie to na pewno półtora roku, ale tak, w końcu powracam. I tak, co mam dzisiaj wam do zaprezentowania? Otóż jak widzicie, dwie blachy, jeden błotnik i teraz się zapytacie, o co tu chodzi, czy coś nowego przybyło. Otóż nie, ale jest taka sprawa, że mój znajomy oddał mi w częściach motocykl. Tak, w częściach. Tylko oczywiście to jest samo oblachowanie, rama i te sprawy, bez silnika, bo silnika niestety nie ma. Coś tam, jakaś historia była, że ktoś tam jego sprzedał u niego w rodzinie, ale tego już jakby nie wiem. A w każdym bądź razie dostałem od niego taki pierwszy rzut, to są trzy części, przepraszam, cztery, bo jeszcze tu jest jedna. Będzie drugi odcinek z resztą, jak on już mi je dowiezie. Ale pewnie zapytacie się, co to jest za motor. Jak widzicie po emblematach, M17. Dobra, to jeszcze nic nie mówi, nie? Ale tu mamy błotnik, na którym jest tabliczka. A na tabliczce zaraz możemy zauważyć, zaraz ją przeczyszczę, to będzie widoczne jeszcze lepiej, że to jest SHL-ka M17. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, Gazela. I bardzo to jest prawdopodobne. Teraz będę się przymierzał do oczyszczenia tabliczki i zaraz się z wami widzę, jak ją oczyszczę. A pewnie się zapytacie, co to jest za silniczek. Otóż silniczek jest od 125 WS-ki Garbuski. Link macie na dole w opisie do tego filmu, w którym przedstawiałem tą WS-kę. I tak, powoli zaczynam już ją robić. Tu już rozebrałem. Głowica jest zdjęta, a czyli górna pokrywa głowicy jeszcze nie. Znaczy wyjąłem głowicę, tą dolną, żeby ją oczyścić, nie? I ona aktualnie jest przeze mnie czyszczona. A tutaj możemy, o, teraz zauważyć, aż tutaj ten, ale górną głowicę jest do wymiany przez to, że się poułamywały te żeliwne elementy. I co? No trochę roboty przed nami czeka, oczywiście dużo przez przynajmniej będzie odcinków z powrotem, ale tak, jak już powiedziałem, zamierzam wrócić ze wszystkim. Jestem już po krótkiej przerwie od Was. I tak, wyczyściłem elementy, jak widzicie. Bardziej widać teraz te M17 na dwóch, nie wiem jak to mogę nazwać, boczkach. I na błotnik. Teraz błotnik już lepiej widać. I teraz tak, tutaj mam wspomagające światło. Teraz bardziej można zauważyć.
Przesunę to bardziej, albo może wezmę tak, żeby aż tak światło nie odbijało. I jak możecie zauważyć, M-typ M17, rocznik 1970. Pojemność silnika to jest 173 cm3. I tutaj mamy resztę parametrów, nie? I teraz pytanie. Czy to na pewno jest Gazela? <laughs> Nie wiem tego, ale bardzo chętnie bym to jakoś sprawdził. Patrzyłem na internecie wcześniej, nie? To gazele podstawowe wychodziły w kolorze biało-czerwonym, nie? Tutaj mamy pomalowane na czarno elementy, ale patrzcie to. Tak. <laughs> Ktoś perfidnie wałkiem pomalował na czarno, a potem na czerwono chciał chyba odzyskać kolor, ale niestety mu to trochę nie wyszło, że tak powiem. Po tej stronie, jak i po tej stronie. Tutaj pod błotnikiem aktualnie nie ma żadnego koloru czerwonego, czyli pewnie było nałożone na samą górę. Co do reszty blachy mogę powiedzieć tak. Trochę roboty będzie. Nie powiem, że nie, bo aktualnie trochę rudej powychodziło. No nic na to nie poradzimy, jak to leżało w stodole i to zakopane i to bardzo mocno. Ale powiem tak, nieźle. Tu będzie już na pewno pierwsze co, to było chyba typ na linkę. Że tu linka od, właśnie nie wiem. Nigdy w życiu nie miałem SHL-ki, nigdy w życiu nie widziałem SHL-ki na żywo. Więc będzie ktoś, kto może ma SHL-kę, tę Gazelę M17, może mi powiedzieć, czy na pewno dobrze mówię, że o tej Gazeli na pewno, a jak ktoś może ma taki sam typ, coś w tym stylu, takie same boczki, ten sam błotnik, piszcie w komentarzach, ja chętnie się dowiem, nie? Tak samo ten uchwyt, do czego służy, jeszcze tego nie wiem, ale odkryjemy. I tak samo o to, które jest powykrzywiane aktualnie, ale wyprostujemy i mam takie podejrzenie, że to jest na linkę, nie? Tak samo jak tutaj. Tu musi w coś w tą dziurkę chodzić, jeszcze tego nie wiem, ale to sprawdzimy, pooglądam trochę filmików. I tak samo tutaj tył. Bardziej podejrzewam, że to jest tylni błotnik, przez to, że bardziej tu mamy, jak widać, wejścia na tablicę rejestracyjną, jak i jakby bardziej źle pokazałem, tutaj jakby na światło, dwa ten i tu przewody od tylniego światła stopu, ale sam nie jestem pewny, jakby to powiedzieć. Jeszcze przejdźmy do czwartego elementu, który znajduje się tutaj. To jest osłona łańcucha, też tego właśnie. Jest trochę skrzywiona. Nie mówię, że nie, bo aktualnie to wygląda coś w tym stylu. <laughs> Troszeczkę tak, ale no nie dziwne, no mówię, te części leżały głęboko w stodole, zakopane u tego znajomego właśnie, który bardzo pięknie zaczął, jak widzę, malować. Chociaż nie osądzam, bo nie wiem, czy to na pewno z jego rąk, czy jego poprzedników. Na pewno poprzedników, znaczy chodziło mi o poprzedników rodziny, chodzi mi o poprzedników posiadacza M17, nie?
Więc to było coś pięknego. I tak, i tu co do osłony, to jest w okropnym stanie. Jak widzimy, pęknięcie poszło po całej stronie tutaj. Jest cała skorodowana blacha, tak samo jest powyginana z każdej strony. No jakby, jak chciałbym go poskładać do kupy, bo oczywiście w następnym odcinku zobaczycie ramę i części, resztę części, o ile mi to przywiezie już w całości, to spróbujemy tak wizualnie postawić na ramię i zobaczyć, jak to wygląda. I wtedy może bardziej ocenicie, co to może było. Chociaż tak pewnie znawcy Gazeli, znawcy SHL-ek, przepraszam, będą wiedzieć bardziej, o jaki typ mi chodzi. A więc tak, dzisiaj wam w odcinku zaprezentowałem te cztery części od SHL-ki. Czekamy na te kolejne części, które przybędą. Też nagramy odcinek z przeczyszczenia, żebyście zobaczyli, jak te elementy wyglądają od razu po wyjęciu z tej stodoły. Potem poczyszczenie, jak aktualnie tutaj, <laughs> chociaż jak widać, dużo pracy nas czeka, bo filmiki będą z każdej rzeczy robionej tutaj, bez problemu. A więc tak, co ja mogę już powiedzieć? Ja się mogę tylko z wami pożegnać. Obiecuję, filmik już niedługo będzie kolejny na kanale. Nie będzie przerwy rocznej, tak jak w ostatnim filmiku, w którym miałem wracać, a jednak się nie udało. I jedyne, co mi zostało wam do powiedzenia, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!